Hej wszystkim! Ostatnio oglądając różne krótkie filmy, zobaczyłam, że ludzie sobie malują akwarelami i tak mnie to zainspirowało <laughs> i popatrzyłam, jak oni to pięknie robią, że sama sięgnęłam po akwarelę i stwierdziłam, że dzisiaj namaluję portret samymi akwarelami. I to był zły pomysł. No cóż, miałam trochę inne założenia i inaczej to sobie wyobrażałam i ten film jest o tym, dlaczego ja nie maluję samymi <laughs> akwarelami portretów. No jest to temat trudny. Napiszcie mi, jeżeli Wy zajmujecie się tworzeniem portretów, malowaniem czy rysowaniem, to jakie produkty, jakie przybory wybieracie do tworzenia ich. Czy są to jakieś farby, kredki, ołówki? Może rysujecie cyfrowo? Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, a my przechodzimy do mojego dzisiejszego failu. Pierwszą dużą czerwoną flagą, <laughs> red flagą, był właśnie ten blok. W ogóle zauważyłam, że go mam i tak stwierdziłam, że będzie on fajny, będziemy na nim malować, będzie super. Nie jest to bawełna, jest to 100% celuloza, więc w głowie powinna mi się pojawić lampka. Skoro nie lubię malować na celulozie, to dlaczego ją w ogóle wzięłam? I dlaczego ja ten blok mam w swojej kolekcji? Ja tego nie rozumiem. Do tego jeszcze ma tak mocno widoczną fakturę, że ciężko się na tym cokolwiek szkicuje. Prawie nic nie było widać. Tak ciężko mi się szkicowało. Powiem Wam, że to była kolejna tragedia. <laughs> A jeszcze trzecią tragedią w dzisiejszym malowaniu był dobór pędzla. Ale Was będzie irytować to, że zostają włoski na tym papierze. W sensie, że z tego pędzla wyrywają się włosy, zostają na rysunku albo wchodzą mi do farby i no jest po prostu genialnie. No, lepiej sobie tego malowania wyobrazić nie mogłam. Ja o tym marzyłam, żeby wyciągnąć kartkę, wyciągnąć akwarelę, porelaksować się, pomalować, zrobić coś bardzo ładnego, taka zainspirowana tymi rysunkami i ilustracjami, które widziałam w internecie. Stwierdziłam, że no co, ja nie mogę? Przecież lubię sobie pomalować, porysować, więc na pewno mi coś fajnego wyjdzie. No właśnie. Następną rzeczą był dobór zdjęcia. Nie wiem, czy fani Stray Kids już widzą, <laughs> kogo tutaj maluję. Jest to Felix, inaczej po koreańsku Felix. No właśnie, dlaczego ja się porwałam z motyką na słońce i wybrałam sobie portret do malowania, tego najstarsi, nie wiem, coś górale nie wiedzą. Mogłam sobie wziąć coś łatwiejszego. Narysować jakieś, no nie wiem, kreskówkowe coś, jakieś anime. Mniej takiego cieniowania do zrobienia.
<laughs> Nie. Musiałam sobie wybrać portret. I to jeszcze mężczyzny. No słuchajcie, no to była po prostu najlepsza opcja do pomalowania po przerwie akwarelami. Nie liczę tego, gdzie malowałam Gansai Tambi, które były rozwarstwiające się, w sensie te takie kolorowe, bo to było takie nakładanie kolorów <laughs> na papier, a tutaj już jednak trzeba troszkę pokombinować, żeby nałożyć te wszystkie warstwy na siebie. No i jak wiadomo, technika akwareli jest szkoląca cierpliwość. Trzeba naprawdę się naczekać, żeby cokolwiek ładnego z tego wyszło. A ja nie mam kompletnie cierpliwości i to jest jeden z powodów, dla którego nie umiem malować akwarelami portretów. Ja nie mam cierpliwości i ja chciałabym, żeby to wszystko idealnie wyglądało już od samego początku, kiedy nałożę tę pierwszą plamę i później, żeby po prostu nie trzeba było tego poprawiać, no bo no nie, no to jest po prostu, to mnie dzisiaj przerosło. Później powiem Wam, że no jestem niezadowolona i przez całe malowanie się niecierpliwiłam i stwierdzałam, dlaczego mi to tak wychodzi, czemu to tak brzydko wygląda i że już nie chcę tego malować, szczególnie, że wybrałam sobie taki papier, który chciałam już trzepnąć w kąt i wziąć bawełnę. Nie wiem czemu, ale uwielbiam bawełnę. <laughs> Szczególnie to w 100% i szczególnie z SMLT. Tak Wam polecam. No ale dobra, przejdźmy dalej. Dlaczego jeszcze nie maluję, znaczy nie umiem <laughs> malować akwarelami portretów? Dlatego, że po prostu nie umiem i nie trenuję tego. Zauważyliście pewnie na moich shortsach kiedyś, jakiś czas temu, malowałam sporo akwarelami, ale później jeszcze dokładałam line art. I to było albo jakimiś cienkopisami, albo kredkami i podczas tego tworzenia akwarelami nie wyglądało to najlepiej, ale później to wszystko się jakoś ładnie dopracowywało, kiedy dokładałam obrys. I zdecydowanie lepiej jakieś elementy wyglądały, typu obrysowanie oczu, zrobienie jakichś szczegółów, po prostu zaznaczenie ważnych rzeczy na tej ilustracji. A tutaj dałam sobie za zadanie, że tylko te akwarele będą w użytku i nic więcej. Chociaż powiem Wam, że na koniec jednak, no musiałam, na pewno wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Biały żelopis. Biały żelopis to jest u mnie must have i biały żelopis musi być, ale line artu w ogóle nie robiłam jakby co. No także lepiej wygląda, jak później dodam ten line art. To jest mój taki kolejny powód, dla którego nie maluję tylko akwarelami. Portretów szczególnie. <laughs> Nie no, jak ja patrzę na to, co teraz tutaj jest na ekranie, to po prostu mi się nóż w kieszeni otwiera. I zobaczcie, że on za bardzo nie jest podobny. Właśnie wam w ogóle nie pokazałam, z jakiego zdjęcia ja to malowałam. O, tak to właśnie wygląda.
<laughs> No nie jest podobny. Te oczy mi w ogóle tutaj też nie wyszły, później je starałam się poprawiać. W ogóle Felix ma brązowe oczy, ale wydaje mi się, że czasami nosi te soczewki niebieskie. Tak przynajmniej z tego, co zauważyłam na zdjęciach. No i moim zdaniem właśnie bez tego dodania żelopisu na koniec byłaby tragedia, bo szczególnie kiedy przeszłam do malowania włosów, to stwierdziłam, że nie chce mi się tego wszystkiego malować takimi delikatnymi pociągnięciami, takie wiecie, te takie oddziałki, <laughs> przedziałki pomiędzy włosami, pomiędzy pasmami. I dodałam tego białego żelopisu no bardzo dużo później, szczególnie właśnie, żeby zaznaczyć takie małe, jakieś delikatne włoski dookoła, żeby też gdzieniegdzie rozjaśnić, bo także możecie zobaczyć, że skóra jest tutaj ciemniejsza, ale też zależało mi na tym, żeby zrobić taki kontrast pomiędzy jego bardzo jasnymi włosami a skórą. Chociaż muszę przyznać, że akurat na tej kamerce, którą nagrywam od boku, no jest to dosyć ciemne. W sensie na żywo wygląda jaśniej, tutaj na tej kamerce trochę ciemniej. Kolejna rzecz, którą wydaje mi się, że zrobiłam źle, jest wybór formatu A4. No nie wiem, myślę, że na A5 chyba by mi lepiej poszło już, bo miałabym po prostu mniej obszaru do zapełnienia i by mi to szybciej szło i nie niecierpliwiłabym się aż tak mocno. Po prostu muszę poćwiczyć cierpliwość albo malować czymś innym, albo rysować czymś innym. W ogóle mam teraz za zadanie sobie zrobić ilustrację kredkami, więc śledźcie mnie na Instagramie, czy na tych shortsach krótkich, albo na TikToku. Trzymajcie kciuki, żeby nie było tak jak przy tej ilustracji, abym właśnie się nie niecierpliwiła, bo kredki też są takim narzędziem, które trzeba nakładać stopniowo. Jednak to kolorowanie markerami mnie naprawdę rozleniwiło i stwierdzam, że markery są tak szybką techniką i tak szybko widać jakieś rezultaty, że kiedy sięgam po jakieś inne przybory typu właśnie akwarele, te farby akwarelowe albo kredki, albo ołówek nawet. <gasps> Słuchajcie, jak ja dawno nie rysowałam ołówkiem jakichś realistycznych rzeczy. Pamiętacie, kiedy ostatnio to robiłam? Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli kojarzycie jakiś ostatni mój rysunek tworzony realistycznie ołówkiem. Bo ja totalnie nie mogę sobie przypomnieć. Jestem tego zdania, żeby każdy sobie malował jak chce i używał jakich chce produktów. Dlatego z chęcią bym tutaj dołożyła ten line art, ale skoro już sobie zrobiłam wyzwanie, to tego nie dokładałam, jedynie ten biały żelopis, ale o tym Wam już przed chwilą mówiłam.
No i też chciałam, żeby to jego ubranie było delikatnie rozmyte, aby nie było takie ostre, żeby bardziej przyciągała uwagę jego twarz, a na dole, aby coś tam po prostu było widać, że jest w coś ubrany, ale nie robić wszystkiego tak szczegółowo, idealnie, chociaż co tu jest w ogóle idealnego w tej ilustracji? No nic, nawet. No dobra, może delikatnie siebie przypomina, jak przymrużymy te oczy, oddalimy na jakieś 10 metrów <laughs> tę ilustrację, to portret może przypominać Feliksa. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Muszę przestać wybierać randomowe rzeczy do malowania i skupić się na tych, które sprawiają mi frajdę, bo to jest... No to nie idzie w dobrą <laughs> stronę po prostu i tylko się denerwuję. Ale no cóż, przynajmniej sprawdziliśmy, że nie umiem tego namalować. No nie wyszedł mi podobny. No dobra, już przyznaję to. Ale zawsze mogło być gorzej. <laughs> Tego się trzymajmy. Okej, i w tym odcinku to już wszystko i tak jak Wam <laughs> wcześniej mówiłam, jeżeli Wy malujecie, to koniecznie napiszcie mi, czy próbowaliście kiedyś malować akwarelami, samymi akwarelami, bez żadnego dodatku, portret i jak Wam wychodzi. Myślę, że są ludzie, którzy przepięknie malują, także dawajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja zapraszam Was jak zawsze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę i soboty, także do zobaczenia i pa!